Dzisiaj ogólnie będziemy jeść zupkę chińską, ale nie o to chodzi. Dzisiaj Wigilia i że nie ubrałem choinki, będę ubierać choinkę. Tam będę jeszcze możliwe, że jakiś prezent pakować. No i co? I jeszcze na szybko bym w sumie zobaczył cały kalendarz. I ja wam to podzielę na rozdziały. I ktoś się zastanawiał, dlaczego zupka chińska, to nic innego nie znalazłem w lodówce. No, więc po zupce chińskiej myślę, że będzie kalendarz, potem uzbrajanie choinki, potem jakiś prezent. W ogóle smutno się dzisiaj poczułem, że nie znalazłem żadnego prezentu pod choinką. Słabe to było. I zjem zupkę chińską, to wam w sumie od razu do kalendarza przeskoczę. No, jak przeskoczę od razu do kalendarza, no to będzie już w sumie z górki. Może będzie prezent, bo tak nie mam pomysłu. Czy jakiś kubek iść kupić, czy co? No nie wiem sam. Patrzcie, jakie ten sobie pije wodę. Tam są jakieś... Zaraz mi będziecie pisać, że za mała klatka. No, rzeczywiście za mała. Ale nie, ja będę je niedługo oddać te chomiki, więc nie będę chyba kupować większej klatki. No, pokaż się do kamery. No, no. No co? Dobra, to ja widzimy się przy kalendarzu teraz. Otwieram ostatnie okienko. Ciekawe, co się dzisiaj trafi. Oraz tak szybko sobie powtórzymy, co mieliśmy. Dzisiaj się nam trafił dzwonek. Ja sobie go zjem zaraz, bo to jest smaku, ale chyba na końcu. I sobie tak prześledzimy. Na początku był... No ja myślałem, że przez cały kalendarz będą jakieś bałwany i takie inne. Była świnka Peppa, był taki George, chyba tak się nazywa. Potem był piosenkarz. Nie, czekaj, jak powiedział to MatPat? Music Man. <laughs> Nie potrafię. Potem się trafiła świnka Peppa Mikołaj. <laughs> Ja nie mogę z tego, jak ja to mówię. Potem się trafi jakiś anioł. Świnek Pepek. Potem się sweterek trafił. A tu się zdziwiłem najbardziej, bo tu się trafiła czysta choinka. Potem się trafił elf z Hobbita. A tutaj się zdziwiłem, bo sam nie wiedziałem, co to jest. Ja myślałem, że to jest jakiś ziemniak. Tu się trafiła świnka Peppa. O, tu się trafił pingwin, czyli coś znowu nietypowego. W sumie piosenka, że nietypowa. Tu się trafił jakiś Mikołaj Karzeł. Mikołaj Karzeł. Tu się trafił kolejny Mikołaj, nie Karzeł. Tu się trafił piernik. Tu się trafiła taka w koszuli świnka Peppa. Kolejny elf. Tutaj nam się trafiła w takim sweterku. Tu kolejny sweterek. Tu jakieś kolejne dziwne zwierzę.
Taki, że jak idzie na zimę się porzucać śnieżkami, to tak wygląda. Czekaj, to ma... nie wiem, owca chyba. Tutaj mamy chyba świnkę Pepe przybraną za renifera. Ciekawe, czy Rudolf. Tutaj nam się... Co? Co to jest? Sam nawet nie wiem. Jakiś kret chyba. Ona mi się trafiła. Taka ogrodniczka bardziej. Tu się trafiła bardziej taka w sweterku, a na końcu się nam trafił świnek Pepek choinek. Dobra, to teraz co jest dzwonek. W sumie dobry jak każde pozostałe. Kupcie sobie kalendarz na następny rok. Polecam. Ogólnie to teraz idę do sklepu, by kupić jakiś prezent. No prezenty, ale moja kwota to jest 7 zł. Tyle znalazłem niestety. Zobaczymy, co mi się uda. Wam pokażę. Może jeszcze zdążę zaatakować, może... Nie wiem co właściwie. Dobra, to ja już wam pokażę po sklepie. Ogólnie to kupiłem <laughs> dwa razy kolej jako prezent. Wiem, że to jest genialny prezent. Znaczy chciałem kupić kubek oraz coś tam. Ale niestety sklep, do którego poszedłem, był... Jakbym był 5 minut wcześniej, to bym zdążył. A że byłem 5 minut później, to nie zdążyłem. Trudno, ale dwie kole wziąłem. Zapakuję to na szybko. No i właściwie będę mógł to wręczyć pod choinkę. Ja tutaj mam takiego papier. Dobra. Czekajcie. Powiedzmy, że tyle. No. To ja tutaj będę obcinać papier, bo później będziecie mieli timelapsa.
Wyszło mi takie dwa cukierki. Jeszcze zaraz podpiszę jakoś. No i teraz ubieranie choinki. To będę ubierać choinkę. Znaczy, po prostu zawieszę na niej lampki, o takie o. I powiem wam, dlaczego nie ma na razie bombek i tak dalej. W skrócie, ja się zamontuję poza odcinkiem. Jak to wygląda? Coś takiego. Ej, ale potężnie to świeci. Nieźle, nieźle to świeci, muszę przyznać. Jak to wygląda? No, może być w sumie. Nawet dwie mrygają. Ciekawe. No, dobra, może być. Dobra, to ja kończę. No, jak blisko jest ta choinka. Ja kończę, no i nie.